W części będącej obwodnicą Chojnic, leżących na odcinku z Człuchowa do Starogardu Gdańskiego, doszło do czołowego zderzenia dwóch aut, w wyniku którego jedna osoba zginęła, a jedna trafiła z obrażeniami do szpitala. Policjanci na czas czynności dochodzeniowych wyłączyli ten fragment trasy z ruchu, a kierowcy muszą korzystać z objazdu, który prowadzi ulicami Chojnic. Na Mazowszu bez zmian wciąż przytkane są ronda w Górze Kalwarii i Kołbieli od strony Grójca. Kierowcy podróżujący drogą krajową numer pięćdziesiąt w stronę Mińska Mazowieckiego utykają w korkach na wysokości Dębówki i Człekówki. Nie da się też płynnie wjechać do stolicy od południa. Wspólnym odcinkiem siódemki i ósemki zator rozciąga się od Raszyna po skrzyżowanie z S dwa.
Pogoda. W nocy będzie zachmurzenie duże, na wschodzie miejscami słabe opady śniegu lub deszczu. Na pozostałym obszarze temperatura minimalna od minus czterech stopni na Podhalu, około minus jednego w centrum, do dwóch na ziemi lubuskiej. Wiatr słaby i umiarkowany z kierunków południowych.
Pierwszy program Polskiego Radia.
Dzień dobry, Zbigniew Krajewski. Co dobrego u Państwa? Gdzie i przy czym nas Państwo słuchają? Proszę się podzielić dobrą wiadomością, którą przekażemy dalej, a ta dobra wiadomość mogła przyjść es em esem. My przeczytamy ją na antenie i w ten sposób wszyscy będziemy się uśmiechać. siedemdziesiąt jeden sto pięćdziesiąt jeden, CeeLo Green na początek.
Wieczorne rozmaitości.
Zagadki, konkursy i różne atrakcje, a poza tym kolejny fragment książki to w jedynce dzieciom około dziewiętnastej dwadzieścia pięć, a wcześniej o pieniądzach oczywiście. Czy będziemy mieli pieniądze z naszych kopalin? Co to znaczy, że zrezygnowano z utworzenia N O K E, Narodowego Operatora Kopalin Energetycznych? To w programie po pierwsze ekonomia.
Reklama.
Zrobić zakupy, odebrać pranie, zadzwonić do mamy, umyć okna, pamiętać o wszystkim.
Zapłacić rachunki, posprzątać garaż,
Zastanawiasz się, jaki produkt na pamięć i koncentrację wybrać? Porównaj jego skład z Bilomagiem Plus. Czy zawiera aż pięć składników aktywnych jak Bilomag Plus? Czy zawiera aż sto dziesięć miligramów ginkgo biloba i lecytynę jak Bilomag Plus? Czy wystarczy jedna kapsułka dziennie? Wybierz rozsądnie. Suplement diety Bilomag Plus to jedyny tak kompleksowy produkt z najwyższą dawką ginkgo. Bilomag Plus dostępny w aptece.
Bilomag Plus. Pamiętasz o wszystkim.
Reklama.
No i teraz to, co najważniejsze w gospodarce.
Po pierwsze, ekonomia.
Dzień dobry. Dziś w Krakowie rozpoczął się gospodarczy Trójkąt Weimarski, poświęcony europejskiej polityce przemysłowej. Jak mówił na antenie radiowej jedynki minister w kancelarii prezydenta Olgierd Dziekoński, produkcja materialna jest obecnie ważnym wyzwaniem, które stoi przed każdym krajem i każdym społeczeństwem.
Jeżeli patrzymy na to z tego punktu widzenia, to widać też wyraźnie, że w przemyśle płace są wyższe. Średnio w Polsce dziesięć punktów procentowych od innej działalności. Ale jednocześnie też widać, że te kraje, które mają wyższy udział przemysłu w produkcie narodowym, tak jak Niemcy dwadzieścia trzy procent przemysłu przetwórczego, Polska, która ma jeszcze osiemnaście procent, te kraje mają bardziej stabilną gospodarkę.
Gospodarkę, która jest bardziej odporna na wahania rynków finansowych, mówił minister. Najwyższa Izba Kontroli sprawdzi przygotowania do wydatkowania funduszy europejskich w latach dwa tysiące czternastym dwudziestym. Jak wynika z dotychczasowych doświadczeń, obok opóźnień w realizacji projektów, problemem jest złe prawo, a także karygodne praktyki przy wydawaniu pieniędzy. Dlatego N I K chce sprawdzić, czy uda się zrealizować harmonogram unijnych inwestycji, tłumaczy prezes Izby Krzysztof Kwiatkowski.
Planujemy kontrolę, która co sprawdza? Przygotowanie w wymiarze urzędniczym, procedur, programów operacyjnych, instytucji.
Marek Belka spokojny o kurs złotego. W ostatnich dniach wartość polskiej waluty wahała się w reakcji na ograniczenie wsparcia dla gospodarki przez amerykański Bank Centralny oraz zamieszanie na niektórych rynkach wschodzących. Przewodniczący Rady Polityki Pieniężnej i prezes Narodowego Banku Polskiego Marek Belka uważa, że niepokoje minionych kilku dni nie są powodem do interwencji Banku Centralnego na rynku walutowym.
Nasza polityka jest w tym zakresie Państwu znana. Jedynie jakieś nadzwyczajne ruchy, nadzwyczajna dynamika na rynku walutowym sprawia, że sygnalizujemy rynkowi naszą obecność. Natomiast nic takiego nie miało miejsca. Zresztą zgodnie z naszymi oczekiwaniami to osłabienie złotego wydaje się mieć charakter przejściowy.
Euro kosztuje dziś cztery złote i osiemnaście groszy, dolar trzy złote i siedem groszy, a kurs franka szwajcarskiego to trzy czterdzieści dwa. Sesja na warszawskiej giełdzie zakończyła się na plusie, WIG trzydzieści zyskał prawie dwa i pół procent.
Rząd rezygnuje z powołania Narodowego Operatora Kopalin Energetycznych, w skrócie NOKE. Miałaby to być publiczna spółka, która inwestowałaby po części w wydobycie gazu łupkowego i jednocześnie czerpała proporcjonalne do ponoszonych kosztów zyski. Większe uprawnienia ma za to zyskać Wyższy Urząd Górniczy. Więcej na ten temat Karolina Mózgowiec.
Za utworzeniem NOKE był odwołany w grudniu główny geolog kraju Piotr Woźniak. Jak mówi, wszystkie złoża są własnością państwa i dlatego na państwie spoczywa obowiązek zarządzania tym majątkiem. I tak już się dzieje w innych krajach europejskich.
We wszystkich tych państwach, które są zainteresowane i które wydobywają w Europie ropę i gaz na dużą skalę, oprócz Wielkiej Brytanii, to znaczy w Holandii, Danii i w Norwegii, od samego początku tego przemysłu powstali i operują operatorzy narodowi.
Zdaniem Woźniaka bez narodowego operatora wydobycie łupków nie przyspieszy, bo NOKE zapewniłby operatorom i inwestorom wsparcie finansowe, a także nadzorowałby ich pracę.
Dlatego, że przychodzi jako współinwestor na każdą koncesję, przynosząc państwowe pieniądze i inwestując je razem z innymi prywatnymi operatorami czy inwestorami na takim samym poziomie ryzyka jak oni. To jest stabilizator, a druga funkcja to jest bieżące nabywanie wiedzy o tym, co się w złożach i na koncesjach geologicznych dzieje. Przykład prosty. Jedno z wierceń na północy kraju zostało w niewłaściwy sposób zeszczelinowane, dlatego że popełniono dość szkolny błąd przy technicznym projekcie otworu. To znaczy, że fragment złoża został zmarnowany. To nie znaczy, że ten operator, który tam pracował, stracił swoje pieniądze, bo je stracił rzeczywiście. Natomiast to już nie jest jego zmartwienie wyłącznie, to jest nasze zmartwienie, bo złoże jest państwowe.
Z kolei zdaniem Andrzeja Sikory z Instytutu Studiów Energetycznych bardzo dobrze się stało, że NOKE nie powstanie.
Od samego początku byłem orędownikiem takiej właśnie myśli, żeby nie tworzyć kolejnego regulatora, kolejnej instytucji, która ma na celu zdejmować obowiązki instytucji istniejących, a lepiej, żeby wzmocnić instytucje, które do tego są powołane, jak Ministerstwo Środowiska, Wyższy Urząd Górniczy.
Za jakiś czas, gdy faktycznie powiedzie się wydobycie gazu z łupków, być może narodowy operator będzie potrzebny.
A wtedy byłaby to instytucja, która by kreowała politykę wydobycia w kraju. To była instytucja, na której można wiedzy by było polegać, gdzie byłaby skarbnica wiedzy i tego miejsca, skąd można było korzystać z tych informacji, których dzisiaj nie potrafimy zebrać i przekazać.
Projekt ustawy dotyczącej wydobycia gazu z łupków ma być przedstawiony na posiedzeniu rządu za dwa tygodnie.
Projekt ten przewiduje też wprowadzenie jednej koncesji poszukiwawczo-rozpoznawczej. W tej chwili, by dojść do etapu wydobywczego, trzeba mieć dwie koncesje.
Będzie drugi pozew zbiorowy w sprawie zmian w systemie emerytalnym. Pierwszy zapowiedzieli warszawscy prawnicy. Inicjatorem kolejnego jest pewien mieszkaniec Lubelszczyzny, Sławomir Ziemnicki, pięćdziesięciosiedmioletni kolejarz. Nie zgadza się, aby gromadzone przez kilkanaście lat w O F E oszczędności nie przeszły do Z U S-u i dlatego zamierza pozwać swój fundusz emerytalny za przekazanie pieniędzy. O F E broni się tłumacząc, że transfer został wymuszony przepisami prawa. Czy tę sprawę da się wygrać w sądzie? O tym z mecenas Anną Lenkiewicz z kancelarii L W B, która przygotowywała pozwy zbiorowe między innymi w sprawie polis inwestycyjnych, rozmawia Krzysztof Rzyman.
Czy przyszli emeryci w ogóle mogą złożyć pozew zbiorowy w sprawie transferu z O F E do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych? Czy to jest prawnie możliwe?
Najpierw Trybunał Konstytucyjny musi się wypowiedzieć co do zgodności przepisów ustawy z konstytucją. I tutaj będzie prejudykat, będziemy wiedzieć, czy ta ustawa jest zgodna.